No cześć, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałem taki draping specjalny składający się z samych maluszków. Zobaczcie, mamy tutaj zdrapki za dwa złote i za złotówkę na kwotę pięćdziesiąt pięć złotych. A tak mnie coś wzięło. Ostatnio była premiera tej małej zdrapki koniczynka. Więc rzadko też drapię też zdrapki, czasem gdzieś tam jedną sztukę do miksa, żeby było, yy, nie wiem, siedemdziesiąt siedem złotych na przykład. Więc dzisiaj sobie takie same zdrapy podrapiemy. Też czasami coś można w nich wygrać. Gdzieś tam jak się wejdzie do kolektury, to nieraz wisi taki lotek z wygraną pięćset złotych albo nawet tysiąc, więc no może, może akurat ostatnio też gdzieś na Facebooku widziałem pensję z, z wygraną osiemset złotych. No, no nie mówię, że dzisiaj tyle wygram, ale czasami sobie można też podrapać. To taki ukłon w stronę osób, które lubią też takie zdrapki. No, także jest co drapać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze, także zaczynamy. Pierwsza zdrapka, czas na kasę. I jedziemy. Złotówka. pięć tysięcy. Złotówka. No to jest szansa na zwrot. No i tak się właśnie stało. Także mamy zdrapę wygraną. Jest złotówa na dzień dobry. Dobrze, kolejna zdrapka. Wabank. Twoja liczba czternaście. No i sprawdzamy, czy coś takiego się uda trafić. No, niestety czternastki nie mamy, także to na bok do przegranych. Tutaj jeszcze mamy uśmiechnij się. No, dwie cytryny, także jest szansa na wygraną, ale niestety wszystko zdublowali. Także peszek, jak to się mówi. Jedziemy dalej. Lotek. Kolejną zdrawką mamy słonia. Nie mamy słonia, mamy puchacza, mamy kozę. O, właśnie, wywróżyłem. Mamy słonia. I ślimaka. Także sprawdzamy, co pod tym słoniem. No jest złotówka, ale przynajmniej trafiona. Dobrze, co nam tu jeszcze za złotówkę zostało? Koniczynka. O, właśnie ta nasza nowość. Ryba, klucz i wiśnie. Także tutaj pusto i jeszcze było gdzieś money. Także mamy wszystkie zdrapki zaliczone. Za złotówkę. dwadzieścia pięć tysięcy, dwieście złotych, dwieście. I też tutaj wszystko zdublowane, także to jest puste. No a jeszcze tam mamy coś za złotówkę, także na spokojnie. Brałem po dwie sztuki wszystkiego, chyba koniczynki są tylko trzy. Jak nie teraz, to może później. Kocham zimę. Tej zdrapki dawno nie widziałem, teraz zaczęły się znowu pojawiać, więc gdzieś tam pewnie z magazynów ruszyły. W końcu bliżej do zimy, nie? Niż dalej. Mamy ósemkę, także jest wygrana.
Teraz kwestia, jak wysoka. No jest dwa złote. Dobra. Także to na bok. Teraz sobie drapnijmy może deszcz pieniędzy. O, widzę, że to będzie długi draping. Zdrapki dopiero rozpoczęte, już mamy dwie i pół minuty. Ło. Dobra, to troszkę tempo zwiększę. Tutaj nic, co przyniosłoby wygraną, także na bok. Może nasza szybka pięćdziesiątka teraz w końcu się odczaruje. Poza pustakami i zwrotami tutaj nic mi się nie, nie trafia niestety. pięćdziesiąt pierwszy raz dwa złote i pięćdziesiąt drugi raz. No niestety. Pusto. To teraz może laki siedem. Nasze wygrywające liczby. Czy coś będzie takiego? Na razie nie. trzynaście, dwadzieścia sześć i szesnaście. Nie ma, jedynie bonus może być. Mamy słońce. Dobra, niestety. No to teraz kasa wpada. Ile wpadnie kasy? O, mamy plik, także coś jest. Miło zobaczyć ten symbol w tej zdrapce. Też dosyć pechowa dla mnie. Pod plikiem dwa złote. No dobra, coś tu się powoli zbiera. Show, show nie ma jeszcze póki co. Ale no, ważne, że trafienia są. No to worek pieniędzy. O, jest kolejny plik, który nam przyniesie wygraną. I mamy tutaj dwa złote. No dobra, nie chcę być więcej. Także nic nie zrobimy. Czarny kot, jeszcze mamy białego kota. Także zacznijmy sobie od tego czarnuszka. czterdzieści, dwadzieścia trzy blisko i blisko. Też nie mamy wygranej. Dobra, co nam tu jeszcze zostało, czego nie drapaliśmy? Super siódemki i pensji. Pensje też mam trzy. Mam dwie czarne, jedną niebieską. Tak mi się udało kupić. dwa i osiem. No nie mamy. No to jedźmy tą może pensję właśnie niebieską. O. dwadzieścia siedem i siedem. Takie mamy liczby. No wiadomo, musi być obok. Standardowo. trzydzieści, dwadzieścia pięć i szesnaście. Zdrapa pusta. No to się robi już kupka płaczu naprawdę. Ale no nic, tak to bywa. Dobra, teraz przed nami pensja, ale w kolorze czarnym.
trzydzieści pięć, no i jest. I dwadzieścia pięć, druga wygrana. Ach, myślałem, że dalej poleci. Za dobrze by było. I dwadzieścia cztery na końcu. Także mamy szansę na cztery złote, na dziesięć złotych, na piętnaście. A będzie ile? dwa i dwa, czyli jest cztery. No dobra. Także coś tam się zwraca. To zróbmy sobie może jeszcze koniczynkę. O, mamy ten symbol upragniony. O, i nawet dwie koniczynki, czyli wygrana będzie podwojona. I co tutaj będzie? cztery złote mamy, bo dwa razy dwa. No proszę, druga czwórka z rzędu. Zaczyna się coś dziać. <laughs> O, tutaj jeszcze królewskiej gry nie drapnąłem, także jedziemy. Będzie coś z tego? No, w tej sztuce na pewno nie. Także na bok. No i co mamy dalej? Mamy mani. Po raz drugi. dwanaście, pięć tysięcy, dwanaście i pięć tysięcy, także jest pusto. Niestety. Co my tu jeszcze mamy? No jeszcze są przecież zrapy, to całkiem dużo. Uśmiechnij się. Czy się uśmiechniemy po tej sztuce? No niestety nie. Także pusto. Czas na kasę. Dokładnie. Pierwsza sztuka wygrana. No, dwie dwudziestki. Jest szansa na porządne trafienie, ale niestety na tym się skończyło. Także to do pustych. No to teraz lotka. Czy pojawi się kolejny słoń? Pojawił się, proszę bardzo. Lotki oba wygrane. Cud, miód, malina. Sprawdzamy zatem. O, dwa złote, proszę bardzo. No, coś tam się zbiera. Daleko do ideału jeszcze, ale nie jest najgorzej. Dobrze, zostaje nam wabank. Ostatnia sztuka. dwanaście. I czy będzie dwunastka? No niestety, te, także wabanki przegrane. Oba. Bardzo mi przykro. To jeszcze sobie może drapniemy. Jeszcze mamy koniczynkę jedną w sumie, ale to sobie ją może jeszcze zostawimy. Niech się ładuje. <laughs> Deszcz pieniędzy.
Mamy plik, także jeden będzie wygrany. I pod tym plikiem całe dwa złote. No dobra, ale jest. To teraz może laki. O. Zacznijmy od pola bonus. Słońce. No to teraz trzeba szukać tutaj wygranej. dziewiętnaście, dwadzieścia trzy blisko, trzydzieści i dwadzieścia pięć. Niestety obie te zdrapki były puste. No, zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że emocje były, <laughs> że się nie zanudziliście. Coś tam wpadło. No jeszcze może się dużo zadziać, bo jeszcze zdrapki są. No, póki co ta szybka pięćdziesiąt też mnie jakoś pechowo prześladuje. No, ale trudno. Dobrze, teraz worek pieniędzy. Ta sztuka już niestety pusta. No to może pensja, o. Poproszę kolejną czwórkę albo coś więcej. dwadzieścia osiem, no nie zapowiada się. O, dwanaście. Nawet w takich zdrapkach takie cuda na kiju robią, nie? Dobra, ostatecznie nic nie, nie wpadło niestety, także teraz sobie może drapnijmy o właśnie tą królewską grę. No niestety obie sztuki też się okazały puste w przypadku tej zdrapki. No to super siódemka. O, jest siódemka niebieska, także nawet nasza wygrana będzie pomnożona. No niesłychane. cztery złote w sumie wychodzi. Pięknie. Kurczę, to jest zdrapa, patrzcie. <laughs> Dobrze, ostatnia zdrapka za złotówkę. Jeszcze nam zostaną trzy za dwa złote. No, tutaj już się nic nie zadziało. Teraz mamy białego kota. Czarny był niestety przegrany. czternaście, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, szesnaście i dwadzieścia cztery. No niestety nic poszukiwanego. Kasa wpada, podejście drugie i kończymy odcinek z zdrapką Kocham Zimę.
Dobra, pusto. I ostatnia zdrapa. trzynaście i dziś i osiemnaście. O. Mamy co? dziewiętnaście, także stabilnie. czternaście. Ja nie wierzę. jedenaście, siedemnaście i trzydzieści pięć. Także kończymy pustakiem. No, dobra, coś padło. Robię szybkie podsumowanie i zaraz się widzimy. No i dobra, pustaków jak zwykle ogromna ilość, najwięcej ze wszystkich zdrapek. Nas interesuje to, co się trafiło tutaj w tych zdrapkach, czyli łącznie mamy dwadzieścia cztery złote. Można powiedzieć, że taka połówka y, praktycznie wpadła, więc poziom akceptowalny, tym bardziej, że zwroty w tych tańszych zdrapkach są na troszkę niższym poziomie niż pół, więc no powiedzmy jak na standardy lotto i na ostatnie moje szczęście, no to jest, jest dobrze. <laughs> Okej, także wszystko moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć!